E, Cześć, ja jestem Litka.
Cześć, ja jestem Julia.
Nasz projekt e, nazywa się Muzyka łagodzi obyczaje. E, Do naszej grupy uczęszczają osoby e, z naszej szkoły. E, Chcemy również, aby e, dzieci z uboższych rodzin miały szansę rozwijać swoje umiejętności i sw- e, swoje pasje, grając właśnie na gitarze i poszerzając swoją e, wiedzę na temat muzyki.
Opowiedzcie coś o waszej grupie.
E, W naszej grupie Nasza grupa, e, do naszej grupy za- zadeklarowały się pięćdziesiąt dwie osoby. E,
Spotykam się dwa razy w tygodniu na dwugodzinnych zajęciach.
tak.
Na jednej godzinie prowadzimy część teoretyczną, drugą praktyczną.
W jaki sposób dowiedzieliście się o Make a Connection?
E, o programie powiedziała nam nasza e, nauczycielka.
Aha, dobrze, dziękuję za
Dziękuję.